Mama świnka w pracy.
Mama świnka pracuje przy komputerze. Tata świnka robi zupę na obiad.
Tato, możemy pójść do mamy i zobaczyć, jak pracuje?
Tak, pod warunkiem, że nie będziecie przeszkadzać. Ma dzisiaj dużo ważnej pracy.
Dzięki, tato! <laughs>
Mama świnka ma bardzo ważną pracę do zrobienia.
Mamusiu, czy możemy z George'em usiąść koło ciebie i popatrzeć, jak pracujesz?
Tak, jeżeli oboje będziecie cichutko.
<laughs>
Peppa i George uwielbiają patrzeć, jak mama pracuje przy komputerze.
Mamo, będziemy mogli pograć w grę komputerową Wesoły Pan Kurczak?
Będziecie mogli pograć trochę później. Teraz pracuję.
Mamo, możemy ci pomóc w pracy?
Nie, Peppo, nie możesz dotykać komputera. George, tobie też nie pozwalam bawić się komputerem.
Tak, George, tobie też nie wolno.
Peppo, dość!
Przepraszam, pokazywałam tylko George'owi, czego mu nie wolno.
Ojej, nie można tak postępować z komputerem.
Tato świnko! Tato świnko!
Co się dzieje, mamo świnko?
Tato świnko, czy naprawisz komputer? Dokończę gotowanie, a ty zajmij się komputerem.
Dobrze, mamo świnko, ale wiedz, że ja to nie za bardzo potrafię.
Dziękuję, tato świnko.
Tata świnka zajmie się naprawą komputera.
A może by tak go wyłączyć, a potem znowu włączyć?
Tata świnka naprawił komputer.
Hurra, tato! <laughs>
Tak, jestem ekspertem w sprawach technicznych.
Tato, czy możemy zagrać w szczęśliwego pana kurczaka?
Lepiej zapytajcie mamę świnkę.
Mama powiedziała, że później będziemy mogli.
No to grajcie. Tylko nie wiem, gdzie jest ta płyta.
Hej!
<laughs>
Teraz moja kolej.
A teraz moja kolej.
Co oni tam wyprawiają? Widzę, że komputer znowu działa.
Rowery.
Jest piękny, słoneczny dzień. Peppa i George jeżdżą na rowerach.
Przepiękna dynia, tato świnko.
Tata świnka jest bardzo dumny ze swojej dyni.
Dynie to jedyne, co umiem uprawiać. Może dlatego, że przepadam za ciastem z dyni.
Chodź, George. Danny, Suzy, Rebeka.
Peppa i jej przyjaciele, Suzy owca, pies Danny i królik Rebeka jeżdżą na rowerach. George jeździ na trójkołowcu.
Bardzo wolno jedzie.
Ścigajmy się do dyni taty świnki.
Jeżeli będziemy się ścigać do dyni, to musimy bardzo uważać, żeby w nią nie uderzyć. Tata byłby bardzo zły, gdybyśmy zepsuli dynię.
Nie martw się, Peppo. Jedźmy!
Peppa i jej przyjaciele ścigają się do dyni taty świnki.
Hej, uważajcie na dynię!
Hurra!
Peppo, uważaj! Dynia taty!
Wybacz, tato. Patrzcie na George'a, jak wolno jedzie. <laughs> George nadal jeździ na dziecinnym rowerku.
Ty też masz dziecinny rowerek. Masz doczepiane kółka.
Ja umiem jeździć bez doczepianych kółek. Me, ja też.
Ja też. Zjeżdżajmy jeszcze raz. Jedziesz z nami, Peppo?
Nie, ja zostanę tutaj.
Mehe, na razie. O.
Peppa już nie chce mieć doczepianych kółek.
Tato, ja już nie chcę mieć kółek.
Myślisz, że sobie bez nich poradzisz?
Tak.
Dobrze, Peppo, zdejmijmy je.
Tata świnka odkręca dodatkowe kółka od rowerka Peppy.
Jesteś pewna, że chcesz jeździć bez dodatkowych kółek?
Tak.
Nigdy tego nie robiłaś.
Ale umiem. Tak, tak. O! <laughs> To nie jest śmieszne.
Jazda bez kółek nie jest łatwa.
Czy pomóc ci, Peppo?
O tak, tato.
Dobrze. Gotowa? Do biegu. Start!
Nie puszczaj mnie, tato.
Spokojnie, trzymam cię.
Doskonale sobie radzisz, Peppo.
Trzymaj, tato.
<laughs> Pedałuj dalej.
Peppa jedzie bez dodatkowych kółek.
O, tato, udało się.
<laughs> Już sama sobie doskonale radzisz.
Serio?
Bardzo dobrze ci idzie.
Umiem? Umiem jeździć. Widzicie? Widzicie? Sama umiem jeździć na rowerze. Danny, Suzy, Rebeko. O, nie potrzebuję już dodatkowych kółek. Widzicie? Hurra! <laughs> Ścigajmy się do dyni. <laughs>
Peppo, uważaj, moja dynia!
A, jestem pierwsza!
Peppa nie patrzy, gdzie jedzie.
Wow! O,
Wielkie nieba! Peppa zmiażdżyła dynię taty świnki.
przepraszam, tatusiu, rozbiłam dynię.
Nieważna dynia. Dobrze, że nic ci się nie stało. Na przyszłość uważaj, gdzie jedziesz.
Obiecuję, że będę uważała.
Dobrze. No cóż, skoro dynia jest rozbita, to można zrobić z niej ciasto dyniowe.
Uwielbiam ciasto dyniowe!
Wiecie, dynia taty jest taka duża, że ciasta wystarczy dla nas i naszych przyjaciół.
Hurra! Hurra! Zabawa w chowanego.
Peppa i George bawią się w chowanego. Teraz George ma się schować. Musi szybko znaleźć kryjówkę, bo Peppa zaczęła liczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
George znalazł kryjówkę w samą porę.
10. Gotów czy nie? Nadchodzę!
Peppa musi zgadnąć, gdzie George się schował.
Znalazłam!
Peppa znalazła George'a.
George, znalazłam cię bez trudu.
Teraz kolej Peppy, żeby się schować.
Raz, trzy.
Pomogę George'owi liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze, George, otwórz oczy.
George musi zgadnąć, gdzie ukryła się Peppa.
Aha.
Peppa nie schowała się pod stołem.
George, spróbuj poszukać jej na górze.
Peppy nie ma pod łóżkiem. Co to za dziwny hałas? Peppa nie ukryła się za zasłoną. I znowu ten dziwny dźwięk. Co to może być? George znalazł kryjówkę Peppy.
George mnie znalazł! Teraz kolej taty na chowanie.
Myślę, że teraz George powinien się schować.
Ale George nie potrafi się chować.
Jestem pewien, że tym razem będzie lepiej. Zamknij oczy i zacznij liczyć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Wielkie nieba! Peppa z łatwością znajdzie George'a.
George, podejdź tu.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Gotów czy nie, nadchodzę! O! George nie schował się pod stołem. Przecież on zawsze chował się pod stołem.
Próbuj poszukać go na górze.
<laughs> Już wiem, gdzie on jest. George musi być w koszu na zabawki. O!
George'a nie ma w koszyku z zabawkami. Gdzie on jest? Peppa nie może nigdzie znaleźć George'a.
Tato, nie mogę nigdzie znaleźć George'a.
Ojej, gdzie też on może być?
Wyobraź sobie, że jest coś o naszym George'u w tej gazecie.
George, mam cię!
Och, George, to była świetna kryjówka.
George cały czas był ukryty za gazetą taty świnki.
Ogrodnictwo.
Peppa i George bawią się w domu babci i dziadka.
Dziadku, łap!
O, łap! Co to?
Dinosaur.
Dinozaur! <laughs>
Dziadku, co robisz?
Sadzę te nasionka.
Nasionka? A co robią nasionka?
Z nasionek wyrastają rośliny. Robię małą dziurkę w ziemi i wrzucam nasionko. Potem zasypuję je ziemią i podlewam. Wszystko, co widzicie w moim ogrodzie, wyrosło z takich maleńkich ziarenek.
Nawet ta wielka jabłoń?
O tak! Z tych małych ziarenek wyrośnie takie małe drzewko owocowe, jak to.
O!
A ta mała jabłonka zamieni się w wielkie drzewo owocowe, jak to. Wow!
<laughs>
<laughs> A w tych jabłkach są kolejne nasionka.
Żeby było więcej jabłoni.
No właśnie.
Dziadku, dziadku! Chcę posadzić nasionko.
Czy chciałabyś posadzić truskawkę?
O tak!
Z tego nasionka wyrośnie mała, śliczna, zielona roślinka. Najpierw zrób mały dołeczek.
Potem wsadź ziarenko i zakryj je ziemią.
Czy podlać je za ciebie?
Nie, nie! Sama chcę podlać.
Dobrze. Teraz poczekamy, aż wykiełkuje.
Peppa i George czekają, aż wyrośnie roślinka.
Dziadku, nic się nie dzieje.
<laughs> Musisz być cierpliwa, Peppo. To potrwa bardzo długo.
Peppa, George, pora wracać.
Czekamy, aż wyrośnie moja mała roślinka. Chcę truskawek do herbaty.
<laughs> Nie martw się, Peppo. Jak przyjdziesz następnym razem, nasionko będzie już rośliną.
I będą słodkie truskawki?
Tak.
Chodź już, Peppo.
Papa, dziadku. Papa, truskaweczko. <laughs>
Dziadek świnka opiekuje się roślinką Peppy. Po wielu dniach dziadek zobaczył, że nasionko wykiełkowało. Dzień po dniu roślinka stawała się coraz większa. Pewnego dnia dziadek świnka znalazł coś specjalnego.
Truskawki.
Dziadku, jesteśmy!
Peppa i George przyszli znowu się pobawić.
Dziadku, czy moja roślinka urosła?
Tak. Spójrz.
O, truskawki! <laughs> Dziękuję, dziadku. Dziadku, możemy posadzić coś jeszcze?
Tak. Teraz niech George coś wybierze.
Tak, ty wybierasz, George. Weź marchewkę. Dziadku, George chce posadzić marchewkę.
George, chcesz posadzić marchewkę?
Nie.
A co chciałbyś posadzić?
George zastanawia się, co chce posadzić.
Dinosaur.
George chce posadzić drzewo dinozaurowe.
Głuptas, George. Dinozaury nie rosną na drzewach. <laughs>
Dinosaur.
Zagubione okulary taty.
Tata świnka nosi okulary. Potrzebuje okularów, żeby dobrze widzieć. Kiedy tata świnka ma na nosie okulary, wszystko wygląda dobrze. Ale kiedy tata świnka je zdejmuje, nie widzi wyraźnie. Wszystko jest rozmyte i niewyraźne. To bardzo ważne, żeby tata świnka wiedział, gdzie odłożył okulary.
Czasami tata świnka gubi swoje okulary.
Peppa, George, widzieliście gdzieś okulary taty świnki? Nigdzie ich nie może znaleźć.
Nie, mamo.
Peppa i George nie wiedzą, gdzie są okulary taty świnki.
Okropne. Tata świnka nic nie widzi bez okularów i staje się okropnie nerwowy.
Bez okularów tata świnka nie może przeczytać gazety.
Jestem zrozpaczony. Nic nie widzę. Czy nikt z was nie widział moich okularów?
Pamiętasz, gdzie je ostatnio położyłeś, tato świnko?
Gdy ich nie noszę, to zawsze je wkładam do kieszeni. Ale teraz ich nie mam.
Tato, pomożemy ci szukać okularów.
Dobry pomysł, Peppo. Jak je znajdziecie, tata przestanie się denerwować.
Nie denerwuję się.
<laughs>
Peppa i George szukają okularów taty. Peppa zajrzała pod gazetę, ale okularów taty świnki nie znalazła.
O!
George sprawdził na telewizorze, ale okularów tam nie było.
O! Sprawdźmy na górze w sypialni rodziców.
Peppa i George szukają w pokoju mamy i taty świnki.
George, uważaj! Nie wolno nic przewrócić. Ojej. <laughs> To nie jest zabawne.
Peppa zajrzała pod poduszki, ale okularów nigdzie nie znalazła.
O!
George szukał w kapciach taty, ale okularów też tam nie było.
Poszukajmy w łazience.
Peppa i George przeszukują łazienkę. Okularów nigdzie nie ma.
O!
W toalecie też ich nie znaleźli.
Och, to za trudne.
Peppa i George nigdzie nie znaleźli okularów taty świnki.
Szukaliśmy wszędzie, ale nie mogliśmy znaleźć twoich okularów.
Ojej, co teraz zrobisz?
Będę musiał nauczyć się żyć bez nich. Będę się wolno poruszał, to na nic nie wpadnę.
Tutaj są! Znalazłam je!
Tato świnko, cały czas na nich siedziałeś.
O,
<laughs> Gapa, tatuś! <laughs>
jak one się tam znalazły?
<laughs> To ciekawe. <laughs> Dobrze, że się znalazły, tato świnko. Nareszcie przestaniesz się denerwować.
Nie denerwowałem się.
Najlepsi przyjaciele.
Peppa czeka na swoją najlepszą przyjaciółkę, owcę Suzy.
Witaj, Suzy. Cześć, Peppo.
Suzy przyszła pobawić się z Peppą. Peppa lubi Suzy. Suzy lubi Peppę. Są przyjaciółkami.
Peppo, może pójdziecie pobawić się do twojego pokoju.
Tak, mamo.
George też chce się pobawić. Peppa i Suzy lubią bawić się w pokoju Peppy. George też.
Nie, George. Ta gra jest dla dużych dziewczynek. Baw się swoimi zabawkami.
Peppa i Suzy chcą grać same.
Ja będę malutką wróżką. Pomacham magiczną różdżką. I zamienię cię w żabę. <laughs>
George nie chce się sam bawić. Chciałby się pobawić z dziewczętami.
Nie, George. Gram z Suzy. Ty musisz się pobawić gdzieś indziej.
George czuje się samotny. Chce się bawić z Peppą.
George, potrzebna mi pomoc. Robię ciasteczka czekoladowe. Ktoś musi wylizać miskę.
George lubi pomagać mamie przy robieniu ciasteczek. Ale najbardziej lubi zabawę z Peppą.
Me, chcę być pielęgniarką. A ja będę doktorem. A kto będzie naszym pacjentem? George!
Peppa i Suzy lubią zabawę w pielęgniarkę i lekarza. George także.
Peppa rozpoczęła badanie.
No, George, weź głęboki wdech i kaszlnij. Twoje serce jest trochę zepsute. Nakleję plaster. Szeroko otwieramy.
Suzy mierzy George'owi temperaturę.
Ojej, masz temperaturę. Musisz leżeć w łóżku przez 3 lata. <laughs>
Tata świnka przyszedł po George'a.
Ojej, co się stało George'owi?
Nie martw się, tato, my się tylko bawimy. George jest naszym pacjentem.
Och, rozumiem. Czy pacjent może mieć gościa?
Ale tylko na chwilę. Nie można go męczyć.
Ciasteczka!
Ciasteczka!
Tak, są dla George'a. Dzięki nim poczuję się lepiej.
Przepraszam, doktorze, możesz mi pomóc? Boli mnie brzuch. <laughs> Łaskocze.
Słyszę bardzo głośne burczenie. Chyba jesteś głodny, tato.
No to muszę zjeść dużo ciasteczek, żeby się lepiej poczuć.
I ja. I ja. I ja. Me. <laughs>